Myślę, że każdy z Was wie albo powinien kojarzyć, kim jest Cristiano Ronaldo. To taki jeden z najlepszych piłkarzy, być może nawet jeden z najlepszych w historii tej pięknej dyscypliny sportu. Ludzie go kochają lub nienawidzą. Mało jest osób, które przechodzą obok niego obojętnie. Nie wiem, czy ktokolwiek z Was to kiedykolwiek zauważył, ale Cristiano Ronaldo do zdjęć zawsze staje na palcach. Dlaczego? O tym dowiecie się w tym filmie. Zapraszam do oglądania. Przeglądając dużo przedmeczowych zdjęć z Cristiano, wszędzie dało się zauważyć to, że Portugalczyk staje na palcach. Dlaczego tak się dzieje? Teorii na ten temat jest bardzo dużo, jednak najbardziej prawdopodobną jest ta, w której Cr7 chce być najlepszy we wszystkim. Oprócz umiejętności czysto piłkarskich chce również dominować pod względem fizycznym. Dlatego właśnie piłkarz staje na palcach, aby wyglądało, że to on jest najwyższy w swoim zespole. To się nazywa obsesja na punkcie bycia najlepszym we wszystkim. Jeżeli masz chwilę wolnego czasu, poszukaj w internecie przedmeczowych zdjęć. Najprawdopodobniej na każdym z nich zobaczysz Cristiano Ronaldo stojącego na palcach. Najprawdopodobniej też to Portugalczyk będzie tym najwyższym, tym, który patrzy z góry na swoich kolegów. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry footballteam.pl. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.